Łowcy grzybów. Sezon drugi, odcinek drugi. Ze zwykłych zbieraczy staliśmy się może nie bajerami, ale drajerami, czyli suszaczami w wolnym tłumaczeniu. Zbieracz Tomasz właśnie piłuje drewno, żeby zasilić nasz najnowszy nabytek.
Zbieracz Tomasz zapomniał kupić piły.
<laughs> Proszę bardzo, piękna koza opalana drewnem. Na razie drewna nie ma. Tomasz dzielnie pracuje. A tu wczorajsza partia smardzy podsuszają się, ale najlepsze na górze. Proszę bardzo. Sezon może nie należy do najlepszych, ale coś tam zbieramy. Dzięki naszej suszarni jesteśmy uratowani. Tak to wygląda w środku. Wszystko oczywiście zbudowaliśmy sami. Tutaj piękny kozioł. Na uwagę zasługuje jeszcze leżak. Wydanie drugie, poprawione. Proszę bardzo. Lepszy niż poprzedni. Także tak wygląda nasze skromne życie w obozie. Tutaj już kolacja w trakcie przygotowywania. Kolbasa z puszkami, czyli po trapersku. Kończę, bo głodni jesteśmy. Muszę się wziąć do roboty. Pozdrawiam.